No więc zaczynam dzisiejszy filmik od, w sumie od środka, ani od początku, ani od końca, gdyż jestem w tej chwili w Postołowie. Jest tu tutaj, zamierzyłem sobie taki punkt maksymalny dzisiejszego kursu. Jest tutaj taka budowla, jak widać, dosyć zrobione to z rozmachem. Przynajmniej na razie, no gdzieś tam zapewne zaraz obejrzę sobie to trochę dalej. Pojadę wzdłuż, konkretny, potężny płot. Nie wchodzę na tą posesję, no jest wyraźnie napis teren prywatny. Wygląda to pewnie podobna sytuacja jak w Łapalicach, gdzie też jest teren prywatny, a ludzie sobie robią wycieczki, wiadomo. No ale to każdy na własną odpowiedzialność, jak, jak, jak uważa. W każdym razie tak to w tej chwili właśnie wygląda. Jeśli będzie coś wartego jeszcze do pokazania, takiego, które, co można pokazać, no to na pewno to ujmę na filmie. Jeśli nie, no to to będzie akurat <laughs> początek filmiku z dzisiejszego przejazdu. Tutaj jedziemy sobie wzdłuż Słowackiego i tu mamy bardzo fajny tunelik, którym możemy przejechać na drugą stronę i wyjedziemy przy cmentarzu Srebrzysko, mniej więcej trochę wyżej. Także polecam taki przejazd. To na początek dzisiejszego kursu. No to teraz tak pokazuję Wam, jak wygląda ścieżka <clears throat> od Kowale do yy, Lublewo Gdańskie. Tak chyba to będzie, już się czasami mylą miejscowości, ale tak chyba się to nazywa. Jest, no wiecie, no tak mówiąc trochę yy, nie wulgarnie, ale no dupy nie urywa, ale spokojnie, naprawdę. I szosą myślę, że jak ktoś ma obawy, żeby nie jechać taką, z takim asfaltem stosunkowo wąskim jednak, no i dosyć ruchliwym, można sobie pociągnąć tutaj w stronę generalnie Kolbud, aczkolwiek tam od Lublewa Gdańskiego już jest różnie, już nie ma tak szeroko i fajnie, jest trochę gorzej, także tam trzeba czasami wjechać na asfalt, mimo że jest trochę zakazów też, także tak to teraz wygląda. Także jedziemy dalej. Teraz jadę bardzo fajnymi, yy, polnymi drogami od miejscowości Lisewiec. Patrząc w lewo w tej chwili, no teraz tutaj oczywiście na kamerze tego nie będzie widać, ale widzę, myślę, że widzę tą drogę, która wiedzie od Straszyna do Starogardu. Jest ona tak pewnie ode mnie może o kilometr. Także to jest taka fajna, alternatywna dróżka na gravela. Szeroko, wiadomo, pusto. Także nic, tylko śmigać.
Teraz jadę takim odcinkiem, myślę, że to dalej jest ten numer, bo wjeżdżając miałem napis dojazd pożarowy pięćdziesiąt pięć. Było to w miejscowości Ełganowo. Bardzo fajny leśny odcinek, trochę kałuż, ale one dodają uroku, można sobie trochę po, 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 pokręcić, po, potańczyć, że tak powiem. Także tak, jest to na pewno ten dojazd, już widać, tutaj mamy napis, informację. Także bardzo fajnie się jedzie. Wcześniej też jechałem jakimś dojazdem pożarowym, już takim wysokim numerem, chyba czterdzieści dziewięć. Było to bardzo dużo z kolei płyt, taka jumbo strada, także gravelowo idealnie. Zajebiście. Teraz mam taką ciekawą drogę. <clears throat> Wydaje mi się, że chyba w trakcie przebudowy, budowy, poszerzenia czy zmieniania nawierzchni, zmiany nawierzchni, bo jest dosyć fajna, utwardzona, ale cały czas wszędzie są słupeczki, które widać w zasadzie co dziesięć metrów. Do tego są takie mijanki z informacją, proszę nie parkować. Proszę bardzo, jedzie właśnie jakiś dosyć ciężkawy sprzęt. Trochę wąsko, ale jakoś się udało. A tu jest taka mijanka, te mijanki właśnie są numerowane, tak jak widać. Także tak to wygląda. No jadę teraz wzdłuż ogrodzenia. Skręciłem od głównej bramy, którą wam ująłem na początku filmu. Jadę wzdłuż ogrodzenia, bo tutaj zapytałem okolicznych mieszkańców, czy tam jest w ogóle coś do zobaczenia takiego właśnie, żeby nie łamać, dajmy na to, przepisu, że to jest teren prywatny, że wchodzę. No więc powiedziano, żeby wzdłuż ogrodzenia sobie jechać. Dojadę do cmentarza i w prawo i tam coś będzie widać. Więc właśnie chyba się teraz w tej chwili tutaj jakiś cmentarzyk wyłania. Jest tutaj, a, takie coś. Też jest oczywiście płot. Ogrodzenie, znaczy płot, ogrodzenie. Czasami tutaj się mylę z tymi w tych pojęciach. I takie coś. Nie wiem do końca, jak to wyglądać, jak to powiedzieć, co to jest. Jakby jakiś, no nie wiem, bardzo, bardzo duży paczkomat niedokończony. Albo jakieś, no, <laughs> trochę to powiedziałem z, z żartem. W każdym razie to na pewno czemuś miało służyć. Za bardzo mi nie przychodzi na razie do głowy czemu. No ale tak to wygląda. No i tyle. No oczywiście w Postołowie też należy wspomnieć, że jest duży klub Golfowy. Jeszcze pomijam tutaj wjazd. No to też taka ciekawostka. Ładne tereny. Niedaleko od Gdańska. A stosunkowo niedaleko, także dla zainteresowanych. Zresztą na pewno zainteresowani o tym wiedzą. W końcu nie ma u nas tyle klubów golfowych, żeby nie wiedzieć o najbliższych. No i proszę. Weź tu nie pokochaj gravela. Piękna droga, las, szeroko. Akurat z góry to tym bardziej się podoba. No ale wiadomo, żartujemy. Raz z góry, raz pod górę. Generalnie bardzo, bardzo fajnie. Jest to już na powrocie, gdzieś tam sporo za Mierzeszynem, ale drogi bardzo, bardzo godne polecenia. No, takie odcineczki też się trafiają. Trochę błotnisto, z górki akurat, ale jestem gdzieś tak troszeczkę za miejscowością Czapielsk. No oczywiście kieruję się na, na południe, e, przepraszam, na północ. No i tak, już kiedyś tu byłem. Było podobnie. Było też tak właśnie, jak teraz widać. No ale to nic. Ma to też swój urok. Nie będzie to długo trwało, może kilka tam dwieście metrów trzysta. I potem będzie fajna, szeroka dróżka. No teraz jestem już na Jumbo Stradzie od Czaple do Rębiechowo. No to, to już teraz jest ostatni chyba filmik, bo no filmik jak filmik, skrócik, czy jak to określić, bo to zostało Rębiechowo, Barniewice, Nowy Świat, Osowa, Owczarnia jakoś tam i powrót do Gdańska, Oliwy, skąd był start. Także kursik bardzo, bardzo fajny, naprawdę polecam. Nie wiem, ile to wyjdzie. Myślę, że około stu, około stu paru kilometrów. Oczywiście nie jest to mało, ale na, na całodniową wycieczkę dla, nie, dla, dla takich bardziej poważnych amatorów bez problemu. Jeszcze pomyślałem, że pojadę troszkę inaczej. Znaczy już tu jeździłem oczywiście, ale nie każdy to zna tą dróżkę, tą, ten taki alternatywę. Ani to skrót, ani to przyspieszenie, aczkolwiek inaczej. Zaraz po wjechaniu na światłach, na światła w Rębiechowie, jak od strony Czapli, Yy, skręciłem w prawo i będzie widać za chwilę yy, wiadukty kolejowe, te powiedzmy jadące od strony yy, lotniska. I tam pomiędzy wiaduktami jest możliwość, jest droga, którą wjedziemy sobie spokojnie, nie ma żadnych zakazów. Można nią skorzystać i ominiemy powiedzmy tamten odcinek, z którego byśmy, gdybyśmy skręcili na rondzie w, w Rębiechowie. No i to tyle. Reszty już chyba później nie ma co opisywać, znaczy co, co, co filmować, bo to już jest zjazd do Gdańska, więc powiedzmy raczej powinno to być każdemu znane. Heja.